Cześć, cześć. Jestem Paweł Drygas z Czasoprzestrzeni. Jak widzicie, jest u nas coś dość spory ruch. Widać przychodzących ludzi cały czas. My na co dzień jesteśmy Centrum Kultury Akademickiej i Inicjatyw Lokalnych. Eee, w czasach, tak powiem, pokoju promujemy kulturę, organizujemy koncerty, spektakle, wydarzenia, także duże targi. No a właśnie w takich sytuacjach jak teraz, jako że właściwie stowarzyszenie, które zajmuje się całym tym terenem, jego pełna nazwa to Centrum do Spraw Katastrof i Klęsk Żywiołowych TRATWA. Eee, przekształcamy się w pewnym sensie i bierzemy udział w pomocy humanitarnej. Jak był COVID, na przykład pakowaliśmy paczki, w sensie na samym początku pandemii, a teraz w związku z agresją Rosji na Ukrainę próbujemy pomagać uchodźcom z Ukrainy. Stworzyliśmy coś w rodzaju supermarketu takiego darmowego, czyli każdy z uchodźców jest w stanie przyjść tutaj do naszej hali, jednej z dwóch, i wziąć wszystko to, czego potrzebuje, e, począwszy od jedzenia, przez ubrania, środki e, chemiczne, pieluchy.
Pomarańczowego faceta.
Na, na, cały, na cały teren właściwie został przystosowany do, do pomocy, do działań pomocowych. Ja na co dzień e, zajmuję się organizowaniem koncertów, a szczególnie mm, bukowaniem wydarzeń na scenie klubu Łącznik, który znajduje się tam za ścianą. W tej chwili większość koncertów, które organizujemy, są połączone ze zbiórką na pomoc Ukrainie, na pomoc uchodźcom. E, a cały nasz teren faktycznie został przekształcony pod kątem tej pomocy. Na jednej hali mamy wspomniany ten supermarket, tę wydawkę, gdzie mm, ludzie mogą odbierać rzeczy, które są im potrzebne. Druga hala jest halą magazynową, w której, do której przyjmujemy transporty właściwie z całej Europy, bo czekamy na tiry z Anglii, ze Szwecji, dostajemy transporty z Niemiec. Aktualnie też na, na tylko że powoli brakuje nam miejsca, to na terenie rozkładany jest namiot, który ma poszerzyć jeszcze nasze możliwości magazynowe.
Dodatkowo tutaj w hali, co można zobaczyć tam w rogu, mm, tam dokładnie jest kącik dla dzieci, w którym y, animatorzy zajmują się dziećmi uchodźców, które mogą sobie rysować, bawić się, śpiewają piosenki. No i właśnie animatorzy i wolontariusze to jest siła, która, bez której by się to wszystko nie działo. Kilkaset, kilkuset wolontariuszy każdego dnia pracuje u nas na terenie. Od samego początku przez teren przewinęło się już blisko trzydzieści, trzydziestu tysięcy uchodźców, co jest po prostu liczbą przeogromną.